Witaj, to jest Twój moment. Zaczynamy. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć trochę na temat relacji. W życiu mamy różne te relacje. Te, które wydają nam się, że są budujące i wspierają nas. Te, przy których czujemy, że żyjemy. I te, które nas rujnują. Te, po których tak naprawdę zbieramy się z podłogi. Ale czy na pewno jest tak, że jedno są tylko dobre, a drugie tylko i wyłącznie złe? Czy na pewno jest to aż takie proste? Czy z pozoru wydaje się, że relacje pozytywne nas wspierają i ubogacają nasze życie? A ja Ci chcę powiedzieć dzisiaj zupełnie coś innego. Zapraszam Cię do odwrócenia jakby Twojego stołu. Zastanów się, gdzie byś była, gdyby nie te relacje, które Cię teoretycznie zrujnowały. Pewnie pomyślisz sobie, że zwariowałam. A wiesz co? Bo te relacje, które cię kształtowały i kosztowały najwięcej, często w efekcie kończyły się końcowym, dały ci też najwięcej siły. Ja wiem, że to cię sporo kosztowało. Ja temu nie zaprzeczam. Chcę powiedzieć jedno bardzo wyraźnie, żeby to było czyste. To, co cię, to, co tobie się przydarzyło, mogło nie być okej i nie musisz tego w żaden sposób wybielać i udoskonalać. Ale możesz odzyskać siebie z tej historii i zobaczyć, co ty z tego wzięłaś i co ciebie teraz wzmacnia i co teraz wybierasz. Wiesz, co jest najważniejsze? Nie to, że coś cię spotkało, tylko to, że ty dzisiaj jesteś w tym miejscu właśnie i możesz przestać oddawać tej całej historii władzę nad sobą.
Czasami jest tak, że relacje nas właśnie rujnują, zabierają nam spokój, wiarę w siebie i najgorsze jest to, że poczucie własnej wartości też. Ale też potrafią nas nauczyć rzeczy, których nie nauczyłaby nas żadna ta dobra relacja. Bo te negatywne uczą nas granic, uczą tego, że mówimy sobie po raz pierwszy: wybieram siebie. I teraz mam dla ciebie ćwiczenie. Tak jak co dzień, tak jak co dzień zawsze, bo ono nie ma zamienić żadnego bólu w lukr. Ono ma oddać ci twoją siłę. To otwórz zeszyt, ten twój, w którym codziennie notujesz, bo wierzę w to, że to robisz. Wybierz ze swojego życia jedną relację, o której myślałaś, że cię zrujnowała. Ale tylko jedną, żeby w to za głęboko nie wchodzić. I odpowiedz sobie na kilka pytań. Pierwsze, co dokładnie w tej relacji mnie niszczyło? Napisz jedno prawdziwe zdanie, bez żadnego upiększania. Drugie, czego mnie to nauczyło o mnie, o moich granicach i potrzebach. Trzecie, co dziś umiem dzięki temu bardziej? Jedna rzecz. Czwarte, jakie standardy wybieram od dziś w relacjach? Piąte, jaki jeden mały krok zrobię dzisiaj, żeby ten standard wprowadzić, żeby o nim pamiętać? Zrób te kroki. Zrób jeden kolejny mały dzisiaj. I na koniec zapisz jedno zdanie, które domyka to całe ćwiczenie. Nie chodzi o to, żeby ta relacja była potrzebna. Chodzi o to, że ty jesteś tu dzisiaj i możesz wziąć swoją siłę z powrotem.
Bo wiesz, ja nie chcę, żebyś patrzała na swoje trudne relacje jak na jakieś przekleństwo, które cię definiuje. Oni, one nie definiują twojej wartości. One są fragmentem twojej drogi, a ty masz prawo wyjść z tej drogi z mądrością, ze swoją granicą, z taką nową sobą. Na dziś to tyle. Widzimy się jutro o szóstej rano. Do zobaczenia.